W tym materiale przyjrzymy się książkom, które według Steve'a Jobsa miały znaczący wpływ na jego sukces. Dla osób, które nie kojarzą pana Jobsa, kilka słów, aby przybliżyć jego osobowość, jak i wkład, który wniósł w życie milionów ludzi. Steve Jobs był jednym z najbardziej wpływowych przedsiębiorców i wizjonerów technologicznych naszych czasów. Założyciel firmy Apple i jeden z głównych architektów rewolucji cyfrowej. Jobs wprowadził do naszego życia takie produkty jak iPod, iPhone i iPad, zmieniając w ten sposób sposób, w jaki korzystamy z technologii. Jego nieustępliwość i wizjonerska energia zrewolucjonizowała przemysł informatyczny, co spowodowało, że stał się olbrzymim autorytetem w świecie szeroko pojętego biznesu. Oto piętnaście ulubionych książek, dzięki którym, jak sądzi sam Steve, pomogły mu dojść tak daleko. Pozycja pierwsza nosi tytuł Innovator's Dilemma. W tym rewolucyjnym bestsellerze ekspert do spraw innowacji Clayton Christensen opisuje, dlaczego wybitne firmy mogą zrobić wszystko dobrze i mimo to stracić pozycję lidera na rynku. Dlaczego niektóre wielkie przedsiębiorstwa upadają, a inne, często znacznie mniejsze, odnoszą sukces. Aby odpowiedzieć na to pytanie, autor koncentruje się na kwestii innowacji. Według Jobsa jest to obowiązkowa lektura dla każdego przedsiębiorcy. Książka numer dwa nosi tytuł Only the Paranoid Survive. Pod przywództwem Andy'ego Grove'a Intel stał się największym na świecie producentem chipów i jedną z najbardziej podziwianych firm na świecie, a w swojej książce analizuje własną historię sukcesów i porażek. Autor uważa, że po osiągnięciu sukcesu wielu przedsiębiorców traci instynkt biznesowy oraz motywację do pracy, co często prowadzi do zaprzepaszczenia dawnego dorobku, opisując, w jaki sposób tego uniknąć. Książka numer trzy. Droga Białych Obłoków. Autor tej książki uważa, że Tybet stał się symbolem tego wszystkiego, za czym tęskni dzisiaj ludzkość. Był jednym z ostatnich pielgrzymów, którzy odwiedzili Tybet i wyjaśnia wiele tajemnic związanych z jego kulturą. Niezwykła w tej pracy jest wyrazista interpretacja tybetańskiej tradycji, bez popadania w zbytną egzaltację, oddająca jednak szacunek temu, co przeminęło. Jest to pozycja, która w ogromnej mierze ukształtowała światopogląd Jobsa oraz jego stosunek do duchowości. Numer cztery. Autobiografia jogina. Wprowadzenie do starożytnej nauki jogi i medytacji, które pełne jest przykładów z życia jogina Yoganandy, klasyka literatury na temat duchowości. Chociaż książka została napisana siedemdziesiąt lat temu, do tej pory nie straciła nic ze swojej aktualności.
Tytuł numer pięć. Spotkania z wybitnymi ludźmi. Według Georgija Gurdjiefa większość ludzi żyje nieświadomie, nie posiadając znajomości swojej prawdziwej natury. Czym jest pełnia życia i w jaki sposób można jej doświadczyć? Zawarte w tej książce odpowiedzi na te i inne pytania sprawiają, że trudno przejść obok niej obojętnie. Lektura numer sześć nosi tytuł Umysł Zen, umysł początkującego. Niezwykle przystępne wprowadzenie do tradycji buddyzmu Zen. W książce Suzukiego znajdziemy zarówno uwagi na temat samych podstaw buddyzmu, takich jak właściwa postawa ciała i technika oddychania, jak również bardziej abstrakcyjne rozważania na temat natury rzeczywistości. Siódemka nosi tytuł Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Książka stworzona przez pisarza i publicystę, który na własne oczy obserwował funkcjonowanie i efekty systemów totalitarnych. Opublikowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku powieść opisuje życie w niezbyt odległej przyszłości, gdy egzystencja jednostek została podporządkowana wszechpotężnej władzy państwowej. Pozycja numer osiem nosi tytuł Moby Dick. Klasyka światowej literatury, wciągająca powieść przygodowa, w której zawarte zostały bezcenne rozważania psychologiczne oraz lekcje moralne. Książka koncentruje się między innymi wokół takich spraw jak rozwój, zdobywanie nowych doświadczeń oraz konieczność ciągłej nauki. Jobs nie ukrywał, że Moby Dick ukształtował jego przekonania na temat przywództwa. Książka numer dziewięć. Atlas zbuntowany. Powieść Ayn Rand porusza problem roli wybitnej jednostki w społeczeństwie. Dlaczego powinniśmy doceniać przedsiębiorczość i w jaki sposób możemy ją w sobie pielęgnować? Aby odpowiedzieć na te pytania, autorka opowiada o losach grupy wybitnych ludzi, którzy pewnego dnia postanawiają się zbuntować. Pod numerem dziesięć mamy książkę pod tytułem Insanely Simple. Inspiracja do optymalizacji swojego życia i biznesu. Autor koncentruje się na kwestii prostoty, a szczególnie na tym, w jaki sposób potrafi ona ułatwić nasze codzienne zajęcia. Insanely Simple to przystępnie opisana nauka prostoty, projektowania najprostszych dostępnych rozwiązań, które Jobs niezwykle sobie cenił. Lektura numer jedenaście. Be Here Now. Kolejna książka na liście Jobsa, która odnosi się do tematyki duchowości. Opowiada ona o transformacji mężczyzny z cieszącego się wieloma sukcesami profesora na Harvardzie w prawdziwego duchowego nauczyciela. Dzieło stanowi wprowadzenie w podstawowe zasady jogi oraz zawiera rozważania na temat istotności duchowych aspektów człowieka.
Pozycja dwunasta. Diet for a Small Planet. W jaki sposób pojedynczy człowiek może wywrzeć wpływ na cały świat i dlaczego warto wierzyć w taką możliwość? Diet for a Small Planet to książka, która zapoczątkowała wielką rewolucję żywieniową i do tej pory stanowi ważny punkt odniesienia w dziedzinie odżywiania. Ta lektura doprowadziła Jobsa do przejścia na wegetarianizm. Numer trzynaście. Inside the Tornado. Użyteczny podręcznik, który zawiera mnóstwo praktycznej wiedzy na temat wprowadzania swojego biznesu na wyższe poziomy rozwoju. Jeżeli posiadasz nowy produkt lub usługę, to dzięki niemu dowiesz się, w jaki sposób z powodzeniem wprowadzić je na rynek. Tytuł pod numerem czternastym to Wolność od duchowego materializmu. Wolności od duchowego materializmu autor odnosi się do niebezpieczeństwa, które stanowi poważne wyzwanie dla każdej zaangażowanej w rozwój duchowy osoby. Jest to niebezpieczeństwo, które polega na zniekształconym stosunku do duchowości, określonym przez autora mianem duchowego materializmu. W jego mniemaniu ego jest złudzeniem, a my powinniśmy skupić się na wykształceniu w sobie umiejętności nieskrępowanego istnienia. Numer piętnaście i ostatnia pozycja na naszej liście nosi tytuł Zen i sztuka obsługi motocykla. Zen i sztuka obsługi motocykla to książka napisana przez Roberta Piercinga. Łączy ona w sobie filozoficzne rozważania z powieścią o podróży motocyklowej po Stanach Zjednoczonych. Książka ta uważana jest za klasykę filozofii współczesnej i inspiruje do refleksji nad naturą rzeczywistości oraz wartością jakości w życiu. Jeżeli chcecie więcej materiałów z cyklu Co czytają milionerzy, dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o łapce w górę, pozwala mi to lepiej pozycjonować moje materiały przez algorytmy YouTube'a, co zdecydowanie daje mi więcej motywacji do tworzenia. Z góry dziękuję i do następnego.